No, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu, witam was w serii Jak wyjść z brązu, ziomeczki. W tej serii będę mówił, co robię i w ogóle wam podpowiadał, co trzeba robić w danej sytuacji i taka seria, powiedzmy, poradnikowa, gdzie będziemy sobie grali. Postaram się na wszystkich liniach jakimiś takimi różnymi czempionami, żebyście wiedzieli, o co chodzi, co robić i nie martwcie się, ziomeczki, jeśli nie gracie jakimś tam czempionem, w tym przypadku Sivir, i tak powinniście się czegoś nauczyć. Więc tak, jeśli chcecie grać dobrze AD carry, no to najpierw runy by się przydały. Takie mam runy, tutaj jeszcze attack speed, attack damage i armor i dobra, będziemy sobie grali Sivir z Leoną, która no... Powiem wam tak, w niskiej dywizji, szczerze mówiąc, jeśli chcecie mainować AD carry, no to naprawdę tylko i wyłącznie premade z supportem, no bo jeśli właśnie macie takiego randoma, który niestety awczy, no to ciężko będzie, co nie? Ale no niestety, przeżyjemy jakoś, przynajmniej się postaram i będziemy grali bardziej defensywnie niż trzeba, bo normalnie jakby Leona nie awczyła, to byśmy puszowali linię i na drugim levelu byśmy coś próbowali. Sekunda Sivir, no kurde, trochę nie bardzo. Dobrze, że gram właśnie tą Sivir, to przynajmniej będę mógł jakoś farmić sobie skill, ale kurde, o nie podoba mi się to. Czemu mój support zawsze musi awczyć? Pewnie dużo osób tak sobie myśli. Ojejku, nie wiem, czy ona właśnie daje nudesy jakieś na grupkach, żeby grali duo, bo ma beznadziejnych AD carry, ale nie wiem, naprawdę nie chcę mieć takiego supporta, ale my się z tą Leoną dogadamy, już widzę, że ta Yuumi ma takie dziwne odpały. O Boże. <laughs> Dobra, powiem wam tak. Jeśli chcemy grać... O kurde, Aszka to też będzie trochę denerwować. Żeby po prostu, no będziemy grali właśnie trochę defensywniej. Leona się ruszy w końcu, no to coś powinniśmy zabić, no bo Leona właśnie ma naprawdę silny engage i będziemy chcieli to wykorzystać i będziemy próbowali grać, no właśnie tak jak mówię, defensywnie, jak najmniej zostać obici z naszym AFK supportem. Ty, chyba gra, mordeczka. Ty w końcu, mordeczko, dzięki, dzięki, już nudeski wysłane. Już od razu chciał się wbić, mordeczka, ale weź najpierw ten, minionka. Właśnie. Ojejku, dobra. Widzę, że na AD carry z randomami to się za bardzo nie opłaca grać. Ale dobra, my mamy lethal tempo, ona też ma lethal tempo, to będziemy musieli grać dookoła tego, że jak ja mam lethal tempo, a ona nie ma, to będziemy jakoś się z tym tradowali. I mam nadzieję, że się Leona wbije. Oni mają dwa heale, co jest dosyć dziwne. Okej, Warwick tutaj idzie, fajnie, fajnie. O, będę miał przygotowanego heala w razie czego. Weź tego miniona, mordeczko, żebym healka dostał. Ojejku, nie wziął tego miniona. O kurde. Dobra, healek przygotowany perfekcyjnie. Healek Ona, a Yuumi flesza wzięła, co ciekawe, bo na Yuumi się za bardzo nie bierze flesza. No kurde, szkoda, że to wziął. Ojejku, ale dobra, trudno. Zostawmy tą linię taką, jaką jest i się cofnijmy do bazy. Mam nadzieję, że on... Nie, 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 kurwa. O Boże. A, trudno. Szkoda, że mi trochę golda brakuje. Wezmę... Dobra, poczekam na ten młotek i czy ona to pusznie? O ja pierdzielę, ej naprawdę, granie AD... Ziomeczki, nie grajcie ADC. Dobra, powiem wam tak, hotkeje, wchodzicie, ability ten i tutaj macie target champions only, ja mam tutaj zbindowane pod Z, więc jak się bijemy, wciskamy Z i właśnie nam się podświetla kursor tak na czerwono i jeszcze game tutaj, attack move on cursor, threat target champions only as a toggle i autoataki. Ja lubię mieć włączone, to nie jest akurat obowiązkowe z tymi autoatakami. I trochę szkoda, że ta Leona pusznęła, bo jakbyśmy się obaj cofnęli, to naprawdę ta linia by wyglądała zupełnie inaczej. Kurde, szkoda, że niestety tak zadecydowała pani Leona. Ale dobra, no mam 1-0-1, nie jest źle. I widzę, że mój Yasuo też wygrywa. I teraz ona chce się cofnąć. Ja pierdzielę, to jest właśnie, ziomeczki, przykład ziomeczka, który jak jest w bazie i nawet pod turetem sobie siedzi, to właśnie wysyła nudesy na grupkach. I ciężko właśnie się gra z takim osobnikiem, ale my sobie jakoś poradzimy. Trochę z pomocą Warwicka, ale myślę, że jak przestanie wysyłać softy, nudesy i w ogóle wszystko, to myślę, no powinniśmy ich zabić po prostu, no bo oni nie mają już summonerek raczej. Yuumi na pewno, znaczy nie wiem, czy Ashka w ogóle healowała, flashowała na pewno, więc powinniśmy jakoś coś z tym zrobić i przez to też Zielona, a czy to Warwick ma naprawdę duże pole do popisu, jeśli chodzi o gankowanie i naprawdę fajnie, bo ona nie ma flasha, ta Ashka. Dobra, fajnie by było, jakbyś się wbiła. Dawaj, dawaj, bo my mamy naprawdę przewagę, mordeczko. Kurde, ona dalej jakieś nudesy wysyła. Ojejku. Znaczy nie wiem, to jakieś hard nudesy, bo jak gra Leoną, to chyba ona może być ten... Może chłopak to jest, jak gra Leoną. Nie, bo jakby grała Lulu czy Janną, no to możliwe, żeby wtedy były nudeski. Ojejku, jeszcze Warwick się wywalił, unlucky. Tylko ta Yuumi jest solo. I naprawdę chciałbym ją ukarać za to, że jest solo. I tak jakoś dziwnie podchodzi, ale Leonka właśnie się nie chce bijać. Ale ona tutaj powinna być taka, wiecie, taka, że się bija. Dobra, zablokujemy to, żeby mieć manę. Nie wysyłaj nudesów, chodź się bić! Ja pierdolę! Dobrze, źle, kurwa. Oh my god. Dobrze, że Sivir jest OP, bo mimo tych nerfów na W, to i tak wydaje się spoko właśnie ta Sivir.
Ojejku, skill nie trafiłem, naprawdę unlucky. Ale dobra, widzicie, jak Leona gra, no to naprawdę Aszka przeciwna się boi i właśnie to powinniśmy wykorzystać. Daj kanonka. Okej, fajnie. Nice, przerwane. Pięknie, dobrze. O, Leonka jak ma ręce na klawiaturze, a nie na telefonie, no to naprawdę gra się o wiele z nią lepiej, mordeczki. <clears throat> Dobra, Leona widzę, że już gra, już chce się wbić. My jako dobry AD carry. Kurde, Warwick, poczekaj, o! Najlepiej by było, jakbyśmy pusznęli tą linię i byśmy ją wydejwowali, bo ona nie ma summonerek, ale ja nie mogę dejwować. Ja nie mogę tankować. Piękny exhaust. Znaczy exhaust chujowy, ale piękne wbicie. No bo nie wiem, jakby trafiła z E, no to Aszka i tak by nic nie mogła zrobić, więc ten exhaust trochę taki bez sensu. Dobra, jeden plating, fajnie, fajnie. Chciałbym to jeszcze dofarmić. Szkoda, że nie mam many na Q, żeby to szybko pusznąć. Dobra. No okej, i się cofajmy. Szkoda, że też właśnie, znaczy często mówię szkoda, nie? No bo to jest brąz i trochę też nie powinienem od nich oczekiwać niczego, ale mimo wszystko jakoś z Ironu wyszli, nie? Dobra, weźmy sobie, tak jak tutaj Jax będzie chciał mnie jeszcze gonić, no to użyjemy tego kwiatka, mam jeszcze mojego spell shielda na jego stuna. Mam nadzieję, że się uda spell shieldować jego stuna. Butów nie mam, bo mam właśnie takie runy, gdzie w 9. minucie będę miał, ale możemy sobie kupić to, bo w 9. minucie właśnie dostanę buty, to będzie za chwilę i też chciałem jakoś wydać hajsik. Dobra, wracamy na linię. <clears throat> 2-0-2 nie jest źle, naprawdę. Mogło być gorzej właśnie z tą Leonką. <clears throat> Jak ona wbije szósty level, no to my naprawdę powinniśmy się po prostu w nich bić. Ejku, ta Aszka zbyt agro. <clears throat> Ja będę pingował, żebyśmy zabijali tą Aszkę, no bo naprawdę mamy... Ona ma takie itemy. Ja mam już fajne, naprawdę super. Więc bez żadnych jakichś outplay mechanicznych, tak byśmy je zabili. Dawaj, dawaj, masz szósty level. Ale ona dostaje Tayomi. Ulti ci dam. Ładnie, ładnie, super. Q, no i killek. Pięknie, mordeczko. No to chodzi właśnie. Widzisz, jak masz ręce na klawiaturze i myszce, a nie na telefonie, no to się o wiele lepiej gra, pani Leona. Damy jeszcze sobie wardzika naszego pierwszego. O, kontra wardzik. Nasz pierwszy wardzik dopiero, bo my całą gierkę graliśmy defensywnie, nie? No to teraz chociaż coś dajmy. Dobra, jeden plating wystarczy. Odpuszczajmy tą linię. Właśnie Sivir to się tak przyjemnie robi, ja pierdzielę. Oki, i zaraz jeszcze cofniemy się do bazy. Kurde, mordeczko, ja many nie mam za bardzo, wiesz? Weź lepiej wycofaj się. Wezmę Essence Reavera i potem będę chciał złożyć Infinity Edge, żeby mieć fajny bazowy damage. I Leona niestety się nie posłuchała moich pingów. Weźmy sobie, a może tak, żeby mieć jakieś pieniążki.
Okej, i co? Wracamy na bota. Chociaż tutaj są różne dymy się dzieją na midzie, więc może... Nie, już raczej O kurde. No w brązie to nigdy nie wiadomo, czy będzie koniec dymów, czy nie. Leona, cofaj się do bazy. Leona B. No teraz chce się napieprzać, nie? O, nawet Aszka przyszła na mida. Dobra, to my mamy wybór albo przyjść tam pomóc, albo iść na bota. I myślę, że no mój team jest cały low, więc nie bardzo. Lepiej chyba iść na bota, na tą samą Yuumi. Yuumi mi nic nie zrobi, więc będę w spokoju sobie farmił, tylko będę musiał obserwować, czy ktoś do mnie na bota nie będzie schodził. I będziemy chcieli wziąć jakieś platingi za darmo. Nie wiem, jak ona chce się bić, no to ja bardzo chętnie, pani Yuumi, ale ty na tym niestety gorzej wyjdziesz. Co, puszujemy sobie. Oni raczej, nie raczej, tylko nawet schodzą. Mam nadzieję, że play... O, jest plating, super. To my trochę się cofnijmy, bo nie wiadomo, gdzie są przeciwnicy. <clears throat> Nie, mogą robić Drake'a, szczerze mówiąc. O, jest Ashka. Yuumi ma low, więc jak to jest sama Ashka, no to bez problemu ją zabiję. Nie wiem, czy jakoś chciałbym się na nią bić, tak szczerze mówiąc. Nie wiem, takie... O kurde. Dobra, ja sobie itemami ją zabiję. Nie wiem, czy ona chciała ze mną 1 na 1. Ona ma 0,4, ja mam 5-0. Trochę bez sensu to było. Dobra, odpuszowujemy. Spoko, spoko. I może... Ja mam ulti, wszystko. Chciałbym wziąć jeszcze platingi. No bo, nie wiem, na topie jest właśnie ten. A, to jest Z. Z sobie zszedł, a Jax jakoś nie powinien mnie zabić. Jakbym ja go ograł, no to go zabiję na spokojnie, więc co, puszujemy po prostu. Robimy presję na bocie. Leona mogłaby się bić tą Yuumi, bo byśmy ją zabili raczej. Chyba żeby ona też ograła właśnie. Dobra, i właśnie tak się gra Sivir. To odpuszowanie jest takie przyjemne. Dawaj ją, mordeczko. Nie lękaj się. O, to pusznę po prostu. No fajnie, pierwszy turecik, super, super. Robimy dalej presję. Dwóch nie żyje. Tutaj może być Ashka i Jax, a my ich powinniśmy ograć. Ojejku, złam ten dałem. Złego jak to się nazywa? Zwykłego Spell Shielda. Bo Morgana ma Black Shielda i chciałem powiedzieć właśnie Black Shielda. Leona nie ma ulti, używała, spoko. A się po prostu cofnijmy. Tylko ta Ashka slowuje. Dawaj ją może. Mamy naprawdę duży damage. No i pięknie, mordeczko. Super, super. I co, cofamy się teraz do bazy, bo może tutaj być Zedzik, no no właśnie, ja na Zedzika już nic niestety nie poradzę. Zdążę się co... O kurde. Okej, spoko. To co, bierzemy sobie tak, buciki i jeszcze tak złożymy, żeby mieć większy damage. Zmienimy jeszcze trinkecika i jak pusznęliśmy bota, to normalnie byśmy szli na topa, ale top też jest pusznięty, więc chodźmy puszować mida.
<clears throat> I tak się gra, ziomeczki, AD carry. Pięknie, pięknie. Ja nawet AD carry nie mainuję, nie? A tak się fajnie wychodzi. Ja w ogóle też Target Champions Only nie używam, ale ziomeczki, po prostu nie jestem jeszcze przyzwyczajony, żeby używać tego, ale wy, no, przyzwyczajcie się już, bo to naprawdę pomaga. Kryt wszedł. O, jakby to Q doleciało, to by było fajnie. Okej, spoko. Jeszcze przeżył, fajnie, bo mam Phantom Dancera i ten Yasuo też jest w miarę fitnięty. Okej, weźmy turecik za darmo. Tam Jacksik coś się pałęta dziwnie. Ziomek, co ty pingujesz, że ci CS-y kradnę? Ja puszuję turet, kurde. Dobra, autoataczek. Mam reda, to nie mogę podejść do tureta, bo mnie stargetuje. Okej, świetnie. No i tak się gra, mordeczki. O to chodzi w tej gierce komputerowej. Dobra, jak oni się tak wywalają, no to my puszujemy dalej. Nie ma problemu. Darmowe tureciki, świetnie, świetnie. Nie wiem, jak Leona jeszcze to chce tankować. My nie dostaniemy targeta, bo turety targetuje jakby najbliżej, jak nie wiem. O kurde. Mogłem to chyba przyblokować shieldem po prostu. Ale sorry, nie pomyślałem. Sorki, Leona. Dobra, turecik za darmo. Jeszcze wezmę sobie tego wave'a. Okej. O jejku, nie wziąłem kanona. O, unlucky, ale dobra. Cofamy się do bazy. Możliwe, że chciałbym reda. I teraz zastanawiacie się pewnie, co robić. No ja bym wziął tak, jak my mamy taką przewagę, to szczerze mówiąc, wezmę, może nie będę brał Phantom Dancera, tylko to właśnie. Okej, wezmę Redzika. Mam nadzieję, że Warwick pomoże. No 10-0 mam, panie. To ty tam nie narzekaj. W ogóle ten Yasuo nie chciał mi dać mida. Naprawdę smutna buźka w komentarzach, poproszę. Dlatego Yasuo, że mi nie chciał mi oddać mida. A chciałem, powiem wam tak, bo na tym koncie jest 20 minut czekania i 20 minut czekałem sobie i dostałem Katarinę na midzie i myślę sobie, o, świetny odcinek będzie, pierwszy odcinek serii Katarinka na midzie i chuj remake. O Boże. <laughs> I tutaj kolejne 20 minut czekania i mogę sobie nagrać dla was odcinek, więc również serduszka na czacie dla kochanego youtubera, który poświęca się. I no 40 minut w sumie straciłem, tak bez sensu. Dobra, chodźmy na bota. I raczej z tym Heraldem. Come bot, mordeczko. Jak chcecie tak pingować, to po prostu lewy przycisk myszki i już spingowaliście, że Warwick ma Heralda. Ja kiedyś właśnie <laughs> nie wiedziałem, jak to się robi i no po prostu ktoś mi napisał, ej, prawy przycisk. Znaczy lewy przycisk, lewy, lewy. I takie, aha, to było takie proste. No jak nie wiedzieliście o tym. Dobra, my za bardzo agresywnie gramy. Ten Yasuo się cofnął. O co chodzi tym ludziom, to ja naprawdę nie mam żadnego pojęcia. Ja wezmę golemki. A tutaj jest jakaś akcja.
Dobra, nawet ulta nie używam. No bo po co? Ulta może użyję w teamfighcie. W ogóle też rzadko będę używał ulti tą Sivir. No bo w teamfighcie właśnie to się raczej powinno użyć, nie? A nie taka klepa, że zabijam ich na strzała. Dobra, to co, puszujemy dalej. O właśnie. Pięknie zbejtowany, świetnie. Jeszcze Jacksik nie ma nic do powiedzenia, ale przyszedł się wywalić, no to dlaczego by go nie zabić, mordeczki? <clears throat> Dobra, puszujemy. Leona, nie odpuszczę, nie odpuszczę, nie O, byśmy wzięli ten turecik. Jakby go biła. Dobra, Heradzik nam idzie. Wszystkie linie puszujemy. My mamy w ogóle Nasusa. O co chodzi? No taka gierka, mordeczki. Tak łatwiutko się grało. Mimo tego, że Leona na początku gierki wysyłała nudesy na grupie, no to i tak się udało. No to co, koniec gierki, 18 minuta. Mam nadzieję, że coś wyciągnęliście z tej gierki. Na przykład to, żeby się nie wbijać tak agresywnie i padam. Padam? Padam, bo nie mam lifesteala. Nie padam! Dobra, calculated, zajebiście. Z matematyki miałem dużo procent na teście gimnazjalnym 4 lata temu. Dobra, to dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podoba. Jeżeli tak, łapeczka w górę, czekajcie na odcinki. Trzymajcie się i cześć!